Dzień dobry. Witam wszystkich entuzjastów gitary i muzyki. Słuchajcie, na poprzednich zajęciach obiecałem Wam podczas nauki piosenki Erika Claptona, że wyjaśnię, skąd biorą się te poszczególne akordy, te następstwa dźwięków. Więc dzisiaj będzie troszeczkę teorii. Popracujemy sobie troszkę na takiej podstawowej teorii muzyki i pokażę Wam, <clears throat> jak można to wykorzystać w praktyce. Przecież o to tu właśnie chodzi. Dobrze, zaczynamy od takiej podstawowej sprawy, jaką jest tonacja utworu. Często podczas pracy z młodzieżą, szczególnie z wokalistkami, napotkałem takie trudności, że chcieliście sobie zmienić tonację utworu, bo z jakichś powodów albo była za niska, albo była za wysoka. <clears throat> Nic bardziej prostego. Zaraz sobie to wszystko omówimy. Tylko na początku musimy ustalić, czym tak naprawdę jest tonacja. Co, co to znaczy, że jakiś utwór, utwór jest w danej tonacji. Otóż tonację możemy sobie ym, poznać, po czym się poznaje tonację. Yy, najpewniej po, yy, po tym, jaki utwór zaczyna piosenkę, chociaż tu jest różnie, yy, a już na pewno jaki utwór kończy. Czyli jeśli dany utwór muzyczny kończy się w tonacji, załóżmy C-dur, to wiemy, że cały utwór jest w tonacji C-dur. Jeśli kończy się na akordzie G-dur czy A-dur, to utwór będzie miał tonację A-dur. I co tak naprawdę, co to jest ta tonacja? Co nam, o czym nam mówi? Podaje nam tak naprawdę, jaką należy użyć gamę do zastosowania, do napisania utworu, czy do odczytania akordów, przebiegu akordów w danym utworze. Określa tak ten podstawowy materiał dźwiękowy, z którego zbudowany jest dany utwór. I tu przechodzimy do słowa kluczowego, czyli gama. Jeśli mamy tonację, to musimy mieć też gamę, czyli takie odpowiednie ułożenie dźwięków po sobie według ściśle określonych zasad muzycznych, o których tu nie będziemy teraz dyskutować, bo to nie ma sensu, to jest zbyt szeroki temat, dlaczego następstwa dźwięków w gamie są takie, a nie inne. Po prostu dobrze było nauczyć się tych dźwięków i tyle.
Teraz, jeśli mamy już gamę, to może sobie zapiszemy podstawową, taką najprostszą gamę. Już Wam zapisałem. I powiem Wam, po co, po co Wam to w ogóle jest, dlaczego Wam się przyda. Podstawową <clears throat> gamą jest gama C-dur. A to są dźwięki, które, nie wiem, czy będzie dobrze widać, może tak. To jest gama C-dur i gama G-dur. Porządek w gamie w przypadku naszej C-dur określa tak zwana, to zgodnie z zasadami yy, muzyki i z zasadami harmonii klasycznej, określa tak zwana tonika, subdominanta, dominanta i zostaje nam jeszcze, yy, zrobimy sobie tonikę szóstego stopnia. Tonika szóstego stopnia. Toniką będzie nasz pierwszy, zawsze pierwszy akord oparty o pierwszy yy, dźwięk, czyli o C. Czyli w naszym porządku w gamie C-dur, w tonice C-dur, naszym pierwszym akordem będzie zawsze akord C-dur. I możecie być pewni, że on na pewno będzie kończył ten utwór. Zaczynał prawdopodobnie też. <clears throat> Kolejny przebieg akordów będzie to subdominanta oparta na czwartym stopniu gamy. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Czyli będzie to F-dur. Zapiszmy sobie. Tonika C-dur, subdominanta F-dur. Kolejnym stopniem będzie to dominanta oparta na piątym stopniu gamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. G-dur. I wykorzystywana jest tonika szóstego stopnia, czyli liczymy sobie, odliczamy sobie szósty stopień. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A. Tonika szóstego zawsze jest molowym akordem, czyli będzie to A mol.
I zobaczcie. W naszej tonacji C-dur prawdopodobnym przebiegiem akordów, prostych akordów, będzie C-dur, F-dur, G-dur, A-moll. Sprawdźmy to sobie, wykorzystując bicie, które mam nadzieję sobie zrobiliście w oparciu o poprzednie zajęcia. Czyli C-dur, tonika szóstego A-moll, F-dur subdominanta, G-dur, tak? Mówi wam to coś? Większość piosenek, które gdzieś tam słyszeliście, dlatego to brzmi tak podobnie do tego, co już słyszeliście kiedyś, tak? C-dur, A-moll, F-dur, G-dur. Dobra, <clears throat> zobaczmy sobie teraz, jak będzie to wyglądało. Na przykład z jakichś względów chcecie sobie tą tonację podwyżyć albo obniżyć, albo zagrać z akordów, które umiecie. Nie, na przykład. Prosta sprawa. Nie umiem akordu F-dur, bo jest ciężki, bo jest poprzeczka Barrego. Wykorzystujemy sobie tonację G-dur, gdzie tej poprzeczki nie ma już. I w tonacji G-dur zrobimy to razem. Toniką będzie pierwszy stopień G, subdominantą czwarty, czyli C, dominantą piąty, czyli D, to są, to są akordy durowe, i tonika szóstego, która jest zawsze molowa, e-moll, czyli G-dur, C-dur, D-dur i e-moll. W takiej kolejności, jakiej zagraliśmy poprzednio, czyli G, E, C, D. Sprawdzamy. G, E, C, D, G. Wszystko się zgadza. Zagram Wam teraz ten sam przebieg akordów w tonacji C-dur i w tonacji G-dur. G-dur, E-moll, C-dur. Ok. Już mamy tonację zmienioną pod wokal czy pod akordy, które akurat w danej chwili umiemy. No a co w przypadku innych przebiegów akordowych? Zrobiłem Wam taką tabelkę, możecie sobie zrobić screena, zgodnie z kołem kwintowym. Prawdopodobny przebieg akordu w Waszych piosenkach lub które chcecie sobie wystworzyć. Możecie w oparciu o taki schemat napisać jakąś własną piosenkę. Tu podane są tonacje. Tu mamy tonikę, Dalej mamy zawsze molową tonikę szóstego, subdominantę i dominantę. Zobaczcie. Coś takiego. I to jest klucz do dziewięćdziesięciu procent piosenek, które słyszycie w radio, w, macie w śpiewnikach. Yy, yy, możecie po prostu z tego sobie skorzystać i te piosenki wszystkie zagrać. Myślę, że chyba ten temat jest wykorzystany. Wracamy teraz na chwileczkę do naszej piosenki Claptona. Zobaczcie, jakie tam mieliśmy akordy. G-dur, tak? D-dur, C-dur, D-dur. Nic innego jak tonika, subdominanta, dominanta. Tak? Tam w refrenie jeszcze pojawia się e-moll, który jest toniką szóstego stopnia w naszej tonacji G-dur. Nic nie ma tu specjalnego. Nic nie ma tu specjalnego. A jaka ładna piosenka, prawda? Także słuchajcie. Jeszcze raz. To jest kluczem do waszych piosenek. Te akordy. Wystarczy ich się nauczyć. Nie będę was teraz uczył tego, bo to jest bez sensu. Macie odpowiednie materiały w internecie, możecie sobie zobaczyć. Na następnych zajęciach zrobimy sobie hmm, może jeszcze nie elektryczną gitarę, może sobie zrobimy jeszcze zajęcia z gitary akustycznej. Zrobimy sobie jakąś piosenkę specjalnie dla wokalistek. Coś wybiorę. Coś pod wokal, żebyście sobie mogli, mogły zaśpiewać razem z gitarą w troszkę inny sposób. Ok, na dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję bardzo i do zobaczenia za tydzień.